Z okolic Elmore docierają do nas informacje o dziwnych wydarzeniach. Przy miejscowym sklepie cały czas panują ciemności.
A na zegarze południe.
Na przedmieściu pojawiły się nietypowe o tej porze roku opady.
Śnieg nie pada w lipcu.
Jeden z obywateli przestał podlegać prawom ciążenia.
Krzesło powinno stać na ziemi.
Widzicie, mówiłam wam wszystko przez waszego ojca! Są rzeczy, co się nie łączą. Psy nie bawią się z kotami, ludzie nie mają ogonów, a wasz ojciec nie powinien pracować!
No i co teraz będzie?
Trzeba go powstrzymać!
Ja przepraszam, ale jakaś rysa na globusie nie może być podstawą do zwolnienia. Niech mnie pani wypuści!
Nic nie rozumiesz? Musisz go zwolnić!
Ale dobrze pracuję.
A gdyby się spóźniał z dostawami?
Ehm, wtedy mógłbym go za to zwolnić.
Więc kolejnej pizzy nie dostarczy!
Średnią ostrą dostarczyć mogę wam od razu. Starczy tylko, że po prostu dodam trochę więcej gazu. Dodam trochę więcej gazu. Dodam trochę więcej gazu!
Pizza, pizza, pizza! Pizza, pizza, pizza! Pizza, pizza, pizza! Pizza, pizza, pizza!
Chyba jest blisko. Widziałem go! Im bliżej taty jesteśmy, tym dziwniejszy staje się wszechświat. Trzeba bardzo uważać!
Więc mocno się trzymajcie!
Co się dzieje? Czuję się mądrzejszy.
Ja głupsza.
Patrz lepiej w lusterka! Uff, nie było aż tak źle. Uff, najgorsze za nami. Dłużej tego nie wy... Gdzie ma dostarczyć ostatnią pizzę?
Yy, na pomidorową.
Znam niezły skrót. Będziemy tam za...
Ja przepraszam, ale jakaś rysa na globusie nie może być podstawą do zwolnienia. Niech mnie pani wypuści!
Co jest? O matko, cofnęliśmy się w czasie!
Tak nigdy go nie dogonimy.
Co się jeszcze okaże? Jadę tędy! Który to ma być numer?
Nie pamiętam.
To sobie przypomnij, ta ulica ma dwa kilometry!
O, zdaje mi się, że wiem, który to jest dom.
Widzę go! Rozpiąć pasy!
Uciekać! Na co czekasz, Larry? Zwolnij go!
Przecież nie zrobił nic złego!
Że niszczy wszechświat to mało? Mamo! Nic mi nie jest! Choć nie wiem, idźcie powstrzymać ojca!
Gumball, patrz! Nie! Nie, nie dostarczaj tej pizzy!
Czy podjadałeś tę pizzę?
Tylko kawałek ze środka!
Watterson na podstawie punktu trzynastego statutu pizzerii Fervidusa.
Wyrzucam cię.
Nie!